2600! Teraz 2K wpada jak chuj. No kurwa, czy on... Jest! Jest kurwa, bonus, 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 bonus. Przejebałem wszystko. No witam, witam, witam. Siemanko. Czekaj, może ja to zmienię. Bo kurwa, czekaj. Może tak to zrobić.
Powiedzcie mi, kto czeka na Calviego i Remiego.
Tylko tak mi spada. Tak mi spada wtedy.
No i na pewno będzie Explosion.
Kurwa mnie wtedy.
Jak na razie Michał Lazar!
O, patrz, co się odpierdala wtedy. Nie, no, kurwa. Jak to nałożyć? Jak to nałożyć? Chyba tak, nie? No innej opcji nie ma. Innej opcji nie ma. Dobra, zaczynamy. Dawaj faraona na początek. Dzisiaj próbujemy coś ugrać w końcu. Dzisiaj coś w końcu próbujemy. Może dzisiaj się uda. Ostatni tydzień chujnia. Także mam nadzieję, że dzisiaj coś się uda wygrać z tego. Dobra, to niech on się kręci. Ja też zakręcę. Czekaj, gdzie mam? Tu mam. Trzeba zakręcić trochę. Na zdrowie, widzowie. Jak woda. Jak woda. To zły znak chyba. To kurwa bardzo zły znak. 120, słabizna, słabizna, 30x. Ale dobra, może być. Czekaj, dobra, jak już dałeś jeden, to do wyjścia. Idziemy dalej. Na zdrowie, na zdrowie wszystkim, co dzisiaj wytrwali do streama. Lecimy, zobaczymy, czy dzisiaj coś się uda. No mam nadzieję.
Andy Benassi, Steve Angelo,
Mam nadzieję, że dzisiaj to będzie to. Trochę takie kurwa... Też kominiarka mi się źle... Niewygodnie mi się siedzi, kurwa. Dobra, gramy, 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 gramy. Zobaczymy, co to dzisiaj. Lewiking niechętny. Super Sticky Piggy. To było to. To było dojebane. To jest 3 Oaks. To jest 3 Oaks. Ono jest dojebane. No dawaj ten jeden. Dawaj ten jeden. Ty kurwa. Kup bonus. Kupywać nie kupuję już. Wiecie co? Kupywać nie kupuję. Wolę trafić.
Tak więc, kochani, przywitajcie ich ogromnym hałasem.
Wolę trafić, bo kupno się zawsze szybko kończy.
Calvi and Remi!
Zawsze szybko od razu przegrywamy kupno.
Coś mi dzisiaj tu kurwa nie pasuje. Coś mi kurwa tu nie gra. Kurwa, jeszcze wódkę wylałem z kieliszka. O, dzisiaj będzie kominiarz najebany jak chuj. Dzisiaj kominiarz będzie kurwa... O! Smaczne. Kurwa, wyśmienite. Czekaj, spróbujemy zwykłego Dog House'a może zakręcić. Ale to już siódemka musi iść. Tu już musi iść siódemka.
Please welcome two DJs for you.
108. Dobra. Kurwa, no dzisiaj mam nadzieję, że dzisiaj coś się uda w końcu, nie? Jak początek na razie słaby. 99, dobra. Kurwa, no jeden szybki by się gdzieś przydał, ty. Siedzi na siódemce. Siedzi na siódemce wywalczony. Ale czemu mi to światło, kurwa, tak? O chuj chodzi? Czemu mi, kurwa, światło napierdala na ten? Nie mam, kurwa, tego, światła. A czekaj, a co jakbym zrobił? Czekajcie chwilę. Dobra, jeszcze coś. Nie no, dalej jest to samo. No kurwa, nie wiem, co ja Czemu tego światła nie ma tu, kurwa? O co tu chodzi? Co zasłania światło? Nic nie zasłania światła, kurwa, nie mam światła. Kurwa! No bo się wkurwię zaraz i... O nie, tak nie będzie. Tak kurwa tu nie będzie. O, już się zaczyna. Zaczyna się powoli. Powoli, powoli. No nie no, jednym domkiem to ty nic nie dasz, słuchaj. No chyba, że tu. Chyba, że tu u góry albo na dole teraz. Ale raczej ciężko. Nowy rybak może? Rybaka możemy zagrać nowego, no. Możemy go przekręcić. A co miałem was pytać? Działa już mikrofon? Nawet jak tutaj patrzę i mówię coś, to działa mikrofon, nie zacina? Nie urywa słów? Jak tam polewane? W niedzielę by nie było polewane? Uuu, będzie kurwa nieźle. Big Bass 1000. Dawaj najpierw tego nowego, poczekaj, dawaj najpierw nowego.
Wspominamy, wspominamy.
Nie ciągle ten sam. Zaraz na niego pójdę też. Mówiłem ci, że trafiłem. 1000 funtów. O, no to zajebiście.
No i kurwa bonusik. Elegancko na ósemce. No to teraz powtarzaj do max wina. Powtarzaj. Dawajcie, wybierajcie. Od 1 do 12. Od 1 do 12 wybierajcie. Dzisiaj kurwa kierownik kolei kurwa będzie kurwa dzisiaj nadzorował. 7. Big Bass Splash zwykły. I wybierajcie znowu. Dzisiaj nieziemsko wchodzi. Oj, dzisiaj bardzo dobrze. Siódemka znowu. O kurwa! Super! Poczekaj! Będzie czy nie będzie coś z tego? Super jest! Kurwa, pierwszy raz super widzę! Poczekaj! Ty, ale co to dało? Jak kurwa? Wyjebał super jaras! No nie pierdol! Czy... Ile on rybaków usunął? No nie pierdol, że spierdolisz mi super. Nie pierdol nawet, że rozjebiesz super bonus teraz. No jeszcze jeden. Trzy tylko potrzeba? No nie pierdol, no nie pierdol! No to wypierdalasz, kurwa! Super bonus, kurwa, na takiej stawce? Spierdalaj, kurwa! Super bonus! Spierdalaj, żadne autospiny, kurwa. Wypierdalasz stąd, kurwa. Raz, dwa, trzy, kurwa. Obrotów. Nie, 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 daj jeden. Kurwa, dał! Od razu! Od razu na wejście! Chuj. I co mam? Jak kurwa, dwa... Bonus? 20x? Jak 63, 8... Jakie 63, 8... Poczekaj. 2,80 razy 20. To jest 56, a nie 64. Dobra, już. A, tu lepiej już gra. Tu już lepiej. O, mam free spina. Smutne nutki puszcza, wypierdala. No i wypierdala. Ryzykuj? Ej, ryzykuj czy nie? Ryzykuj czy nie? Czy kontynuuj? Wydaje mi się, że kontynuuj, bo ryzykuj jest chuj. Jak mi daje 10x, to będzie chuj. Chyba kontynuuj, nie? Kontynuuj. Chuj, kontynuuj, idę. Wolf Ultimate raz zagrałeś i byłeś zadowolony? Zaraz sprawdzę Wolf Ultimate.
Co to jest, kurwa? Czemu on dwa razy strzela? O co chodzi? 60 zł. Człowieku, miałem taką stawkę, kurwa, żeby 60 zł to... Dobra, 200, okej. Okej. Ale na dwóch, kurwa, wildach... Powiem ci o tym jeszcze 15 raz jakby co? Dobra, dzięki. Ty, ile? Jak kurwa sto... Dobra, ja nie rozumiem tego slota. 15x full linia, kurwa, 150 zł. No daj jeden, kurwa, proszę cię. No kurwa, czy tu jest! Jest, kurwa, bonus, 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 bonus. Laluś, proszę cię, Laluś. Laluś. Proszę cię. Pompa jest. Dobra, dobry start, Laluś. To zajebisty, kurwa. Dojebany start. Daj mi bomby dalej. Nie, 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 nie. Dobra. <gasps> Raz jeszcze do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Daj mi w górę! Jak kurwa koniec, kurwa? Przecież był... Dobra, już nic nie mówię. I opierdolisz mnie? Nie pierdol nawet. Bomby muszę mieć. O kurwa, mega holy. Ale bez mnożnika, kurwa, bez kurwa mnożnika. No i co? Tu dołączysz? Żółty, kurwa. I kurwa żółty, 200 zł. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Dwa do góry. Dobra. I do prawej, do prawej potrzebuję, do prawej, kurwa. Jeden do prawej. Co ty odpierdalasz, kurwa? Co ty, kurwa, odpierdalasz, laluś? Dwa darmowe obroty jeszcze. No nie pierdol, że tak zostanie. Dobra, mega holy, do góry. Do góry, kurwa, skip. Do prawej, do prawej, do prawej, kurwa, dołącz. Dobra, i do prawej teraz. Dobra, nie jest źle chyba. Chyba nie jest źle. 1500. Dobra, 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 dobra. Poczekaj, mam jeszcze dwa free spiny. Ostatni? Ty, kurwa, poczekaj. Kurwa, laluś! Teraz laluś, kurwa, 500, dobra. Ale kurwa nie mam... Ostatni obrót. Dobra, jest trójka. Jest trójka. 3200. Jest 3200. Laluś, kurwa, o, laluś.
Nie odlecę nigdzie, nigdzie kurwa nie odlatuję. Nigdzie kurwa nie odlatuję kurwa, Lalu dzisiaj kurwa. Patrz kurwa, bonus! Bonus kurwa na Hot Fiesta! Mówiłem kurwa, patrz. Teraz 2K wpada jak chuj. 620, no jak kurwa, 30x kurwa. Dzięki za follow, Lemonifi leżą. Nie. Bonus, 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 bonus na 20. Poczekaj. Utkaj pizdę teraz, poczekaj. Jest bonus na 30. Muszę mieć bonusy. No to tak chcesz kurwa grać ze mną? Tak chcesz kurwa ze mną i grać? Miałeś kurwa 500x ostatnio kurwa i co? I co kurwa? Nie masz kurwa? Nie masz kurwa żadnego bonżyka? Nawet mnie nie wkurwiaj! Trzy ostatnie dodatkowe spiny. 20 zł razy 34, 52. 1020. 1040. Stój, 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 stój! 45. 1001, ostatni obrót! Jak kurwa? 2600! Dobra, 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 dobra! Dobra, ponad 130x jest.
Bienvenidos a Pote.
Hello Franco, hello Franco, hello.
Ah, mirá, me
Nie mogę na...
Obviamente saben cómo funciona, lo jugamos en 5 minutos.
Player may use chat when only blade.
Tienen la cuenta los cuatro palos, eligen una reliquia, juegan o caso cerrado.
Player may use the chat when only base is placed.
Pueden poner tantas fichas como quieran, en tantas reliquias como quieran.
A, czyli masz w chuju. 1, 1, 1, 1, 1. Ale ryzykuję, ryzykuję. Ten ryzykuje akurat. 15, 15, 15, 15. Stój, stój, stój. Dobra! I jeszcze 20. 20! Proszę cię! Mam! Mam, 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 mam. Dobra, ostatni. Ostatni na ryzykanta. Proszę, daj 25. Kurwa! 10. Jak 10, kurwa? Przecież przegrałem to. Mam 123 zł. Szkoda kurwa gadać. Jeszcze raz, jeszcze muszę mieć 25 darmowych obrotów. Stój na freespinie. Chuj ci w dupę. Jeszcze jeden obrót na freespinie.
Dobra, jeden na obrocie. Stój! No kurwa! Dwa obroty, kurwa, chuj! Jak kurwa? Ostatni obrót na chuj. Stój, teraz stój, teraz. No jak nie? No jak nie? No to nie mam nic, kurwa. Dobra, ostateczny. Jak nie mam nic, kurwa? Tyle obrotów za taką kasę, kurwa. Stój, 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 dobra. Jeszcze jeden. Proszę cię, proszę cię, proszę cię. Dobra, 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 dobra. Ostatni obrót, ostatni obrót, proszę cię. Błagam, błagam, błagam. Siedzi! Siedzi 25 darmowych obrotów! Siedzi 25 free spinów. Siedzi, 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 siedzi. Muszę mieć obroty. Teraz free spiny. Nie, poczekaj. Free spiny i mnożniki na obrocie. Plus 3! No zajebiście. Teraz muszę mieć obroty. Jeden. Nie, jeden to chuj. Jeden na obrocie z free spinem. Jeden na free spinie. Poczekaj. Poczekaj na free spinie. Dobra, jeden na obrocie free spinem. Ale nie mam kurwa darmowych free spinów. Ile? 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 Jak się... Dobra. Siema Arturze, siema Artur. Ile? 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 Jak 300 kurwa? Jak 25 darmowych spinie?
Ile? 60 zł, kurwa! 60, kurwa, złoty, kurwa, jak? 65? Jeden! Jeden! Ty, jest chyba dobrze. Ile mam free spinu? Jak kurwa 400 mam? Razy 40. Razy 45. Na free spinie. Jak? Daj mi to, błagam cię, błagam, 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 błagam. 13 do 24, 13 do 24. 13 do 24 teraz!
23 left.
Siedzi! Siedzi, dycha, kurwa! Siedzi, kurwa, dycha, kurwa!
Winning number is 23 left number road of TR6.
Mówiłem, kurwa! I co, kurwa? I co, kurwa?
Second 3000.
Siedzi, kurwa, dycha na werdę, kurwa! Siedzi, kurwa, dycha! Mówiłem, kurwa! Mówiłem, zostań, kurwa! Nikt nie wierzył, kurwa!
Ej, suko, odbierz!
Błagam. Błagam. Daj jeden. Jeden, potrzebuję jeden. Jeden, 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 jeden. Tylko jeden, tylko jeden. Tylko jeden. Siedzi! Siedzi, kurwa, w końcu! Jeszcze raz, jeszcze raz. Błagam, błagam, błagam. Jestem, kurwa, wdzięczny za wszystko, ale dziękuję. Jeśli ma... Raz tylko, jeden ostatni raz. Błagam. Błagam, 13 do 24. Stój. Błagam, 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 błagam! 13 do 24! Wypierdalasz, kurwo, jebana!
Skoszonaj trawy czuję, ta smak na lato jest w każdym mieście. I wychodzę z domu na powietrze, Taka to pogoda, że głośnik wezmę. Jakieś fajne miejsce, moi przyjaciele, nie potrzeba nic więcej.
Zamknij pizdę, cwelu.
Kiedy pusta szklanka, nalej mi.
Zamknij pizdę, kurwa, cwelu. Przejebałem wszystko.